Co mężczyzna czuje, co myśli i czy będziecie razem. Zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach i że ten rozkład jest twój. Oj, ty coś dzisiaj w takich energiach, gdzie nie chcesz kontaktu z nikim. Unikasz kontaktu, możesz trzymać dystans z ludźmi, albo pracujesz z mężczyznami, albo po prostu ograniczasz siebie z kontaktu z mężczyznami. I nie chcesz mówić o czymś, może o sobie, po prostu o swoim życiu. Możesz po prostu być w takich energiach, gdzie od tobie samo ze sobą komfortnie. I tu możesz być w męskich energiach, albo po prostu pracujesz z mężczyznami, albo gdzieś otacza się, gdzie naokoło ciebie mężczyzna, ale ty nie idziesz z nimi na kontakt, albo po prostu jesteś w męskich energiach, gdzie sobie idziesz w swój kierunek, swoje, tak jakby robisz to, co tobie na razie pasuje, tak? Też możesz być, idziesz w kierunek finansów, no i w takich energiach jesteś. Myślę, że kto poznał siebie, to zrozumie, że to dla niego rozkład. No i dobra, pomyśl teraz o mężczyźnie. Zobaczymy, co mężczyzna myśli, co czuje i czy będziecie razem, tak? Dobrze. Co mężczyzna myśli o tobie? Mężczyzna cię pragnie, chce napisać, chce chce spotkania tutaj. Mężczyzna, powiem, myślał o tym, że on cię pragnie, on chciałby spotkania, on chce napisać do ciebie, on tęskni za tobą. I powiem, te spotkania takie ma być bardzo, bardzo bliskie. I powiem, to takie połączenie, gdzie każdy gdzieś czuje te przyciągania między sobą. I on o tym myślał. Tutaj pragnienia związku z tobą, pragnienia, że to szybko, żeby zadziałało. Mężczyzna może być na odległość albo po prostu nie pokazuje takie swoje zainteresowania, swoje uczucia. Może być, że on ma uczucia do ciebie, pragnie cię, chce związek, chce z tobą spotkać się, chce, bo bardzo tęsknota mocna, ale w ten czas on może tego nie pokazywać.
Mężczyzna w takich energiach, że stara się więcej w pracę, tak, iść, żeby nie myśleć o ciebie, tak, ale tu on mężczyzna nie wytrzymuje. Tutaj mężczyzna, powiem tak, myślę o tym, jeśli mężczyzna, bo tu kontakt, nie widzę na razie kontaktu, ale to, że nie pokazuje czemuś, to, że mężczyzna tutaj planuje i jeszcze tak na pewno spotkania tutaj i tutaj mężczyzna chce już to zrobić, to nie jest tak, że tutaj idzie droga do ciebie, w kierunku ciebie i on planuje, żeby spotkać się, ale to ma być po prostu przyjemne spotkanie. Ja nie widzę, czy to będzie romantyczna randka, tak, ale bardzo przyjemne spotkanie. Może być, że mężczyzna daleko od ciebie i też, że planuje drogę do ciebie, tak, że przyjechać. Dobra, a co ty czujesz do tej kobiety? Co ty czujesz do tej kobiety, która teraz to ogląda? Oj, zazdrosny. Zazdrosny, wow. Czemuś on myślę o tym, raz, że jest zazdrosny o ciebie. Ty jesteś taka, on pokazuje, chłodna, może masz uczucia, jesteś delikatna, wszystko, ale ty tego nie pokazujesz, tak, jemu. I on jakby czeka, no czemuś on ci, ty jemu nie ufasz, a co to znaczy? Co ty, tak jakby coś jemu, nie jesteś z nim szczera. Ja powiem tak, tutaj ty jemu nie ufasz. Może być tak, że myślisz o tym, żeby poważnie porozmawiać. O to jakoś tak to pokazano. Powiem tak, uczucia tutaj takie, że mężczyzna rozumie w tym, że ty możesz jemu nie ufać. I on to bardzo świadomie, tak jakby świadomie do tego podchodzi, że tak możliwe. Chociaż uczucia, on, może tak, uczucia ja jego nie widzę, więcej to, że on chce pokazać takiego mężczyznę, który miły, może mówić przyjemnie słowa tobie, tak, że ty jesteś tam piękna, że ty ładnie dzisiaj wyglądasz, o coś takiego, ale wygląda na to, że ty nie ufasz tak jakby całkowicie jemu, temu mężczyźnie. On to rozumie.
Bo myślała, że może ty jesteś z nim nieszczera, tak? Ale to akurat nie, że gdzieś tam ty możesz domyślać się, co u niego w życiu, od jakoś tak to pokazano. Chociaż możesz o tym nie mówić. Ty bardzo mądra jesteś. On widzi cię bardzo mądrą kobietą. I ty też podchodzisz nie z uczuciami, a więcej logicznie myślisz, rozum, tak jakby rozumem. I on to też w tobie widzi to. Dobra, czy będziecie razem? Czy będziecie razem? Ja powiem tutaj taka sytuacja, że wygląda taka sytuacja, jak to niemożliwość być razem. I to taka przykrość dla ciebie. I ty rozumiesz, że fajna randka, spotkania, wszystko, ale jest sytuacja, gdzie nie możecie być razem. A dlaczego? Bo każdy nie może, tutaj wygląda taka sytuacja, że każdy nie chce coś zmienić. O po prostu. Możecie mieć uczucia, możecie pisać, flirtować, czasami takie, że rozmawiać na poważne tematy, czasami może każdy stara się, może nie kłócić się, stara się unikać jakiejś takiej sytuacji. Ja nie widzę tutaj tak, że prosto między wami jest ten kontakt, tak, ale może każdy gdzieś tam wszystkiego nie mówi. Ja mówię, że gdzieś on rozumie, że ty mu nie ufasz, że ty myślisz o tym, że gdzieś on coś tobie musi otworzyć się, tak, ale on na razie nie chce tego. Tutaj wygląda taka sytuacja, że każdy gdzieś tam ma swoje życie, tak, on swoje ma, ty swoje masz i tutaj tak jakby niemożliwość być razem i no tutaj troszeczkę to tak jakby przykrość czy idzie, no że niemożliwość, tak? Ale z drugiej strony Jest między wami coś to, że od uczucia, gdzie razem po prostu bardzo fajnie, miło spędzać czas. I tu pokazano tak, no ale czy będą zmiany, że będziecie razem? Ja tego nie widzę, tak jak to niemożliwość być razem, tak? Nie ma na razie zmian. To, że jest tak jakby on ma przyjechać do ciebie, będzie spotkania, rozmowa, tak? Ale tu idzie tak, że nie będziecie na razie razem, że ta sytuacja tak jakby bez zmian, każdy będzie mieć dalej swoje życie. On swoje, a ty swoje na razie, tak? I myślę, że jest temu przyczyna, tak? No bo każdy nie chce wychodzić z jakiejś zony swojej stabilności, tak? Z życia swojego, gdzie jest stabilnie, komfortowo, tak? Komfortowo i każdy tego trzyma się. No i dlatego tak jest.